Dzień dobry. Witamy w programie z cyklu Zawodowi Zawodowcy. Celem naszego programu jest jak najlepsze przedstawienie Państwu wybranego zawodu. Porozmawiamy z przedstawicielami branży, zobaczymy statystyki, poznamy wady i zalety wykonywania danej pracy. Będzie też słowo od eksperta. Zapraszamy przed odbiorniki i życzymy niezapomnianych wrażeń. Kto wie, może to właśnie dzisiejszy program będzie dla Państwa inspiracją do zaplanowania własnej kariery.
Zawód kominiarza powstał wraz z postępem technologicznym na świecie. Jego praca jest niezbędna do prawidłowego i bezpiecznego działania urządzeń grzewczych w budynkach. Zadaniem kominiarza jest kontrolowanie stanu przewodów wentylacyjnych i kominowych, a w razie potrzeby również ich czyszczenie i udrażnianie. Jest to zawód z perspektywami rozwoju, ponieważ duża różnorodność technik ogrzewniczych oraz częste w ostatnich latach instalowanie w domach kominków powoduje wzrost zapotrzebowania na usługi kominiarskie. Dodatkowo przepisy prawa budowlanego nakładają obowiązek kontroli stanu technicznego i drożności przewodów kominowych przynajmniej raz w roku.
W studio gościmy eksperta, który przybliży nam trochę ten zawód. Witamy.
Dzień dobry.
Dzisiejszy program poświęcony jest pracy kominiarza. Zacznijmy może od wyjaśnienia, na czym polega ten zawód. Jakie wyzwania czekają kominiarzy w pracy.
Praca kominiarzy jest niezwykle potrzebna i odpowiedzialna, ponieważ ma przede wszystkim zapobiegać powstawaniu sytuacji zagrażających życiu i zdrowiu mieszkańców danego budynku, takich jak pożary czy zatrucia spalinami. Najlepiej, jeśli charakter tej pracy przedstawię w materiale.
Absolwent szkoły prowadzącej kształcenie w zawodzie kominiarz powinien być przygotowany do wykonywania zadań zawodowych w zakresie kwalifikacji B U D zero pięć wykonywanie robót kominiarskich, wykonywania czynności związanych z konserwacją przewodów kominowych, wykonywania okresowej kontroli przewodów kominowych, sprawdzania stanu technicznego przewodów kominowych oraz podłączenia urządzeń grzewczych i wentylacyjnych do przewodów kominowych, sporządzania opinii o stanie technicznym przewodów kominowych. Na co dzień dokonuje systematycznych, rutynowych przeglądów przewodów kominowych, wykonuje pracę na wysokościach lub zajmuje się wydawaniem ekspertyz będących wynikiem kontroli, często pracuje w zespole, jego praca jest urozmaicona, pozbawiona monotonii. Codziennie ma kontakt z nowymi ludźmi, ale także z nowymi zagrożeniami. Jego praca obarczona jest odpowiedzialnością za mienie, życie i zdrowie innych osób. Możliwa jest utrata uprawnień, a także odpowiedzialność karna w przypadku zaniedbania obowiązków.
Mam do Pana kolejne pytanie.
W jakich miejscach y, taka osoba może znaleźć zatrudnienie?
Najczęściej są to przedsiębiorstwa zajmujące się instalacją, konserwacją i naprawą przewodów kominowych, kominów, urządzeń grzewczych i ich przyłączy, a także administracja domów mieszkalnych oraz firmy zarządzające nieruchomościami.
Zanim poproszę Pana o wypowiedź o wadach i zaletach wykonywania tego zawodu, połączmy się z naszą reporterką w terenie. Zobaczymy i posłuchamy, jak wygląda ta praca w praktyce. Halo, Marto?
A, ale co ja, ja mam tak trzymać ten guzik, tak? Przez cały wywiad, że... Że, że co, że niby szczęście będę miała, jak zobaczę kominiarzy? <laughs> Bez sensu.
Halo, Marto, jesteśmy na wizji.
Tak? A, jesteśmy. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan wykonujący zawód kominiarza, który oprócz, mam nadzieję, szczęścia, dostarczy nam ciekawych informacji o swojej pracy. Proszę powiedzieć naszym widzom, jak to się stało, że wykonuje pan ten zawód?
A wie pani, bo mnie to zawsze śmieszyło, że ludzie się za te guziki tak łapią, jak widzą kominiarza. No i w ogóle, że kominiarz tak się kojarzy pozytywnie ze szczęściem. Poza tym lubię trochę adrenaliny w pracy. No wie pani, po dachach jak chodzimy, na wysokościach, to człowiek czuje, że żyje. A jeśli chodzi o szkoły, no to najpierw zawodówka, później praca czeladnik, później egzamin mistrzowski, no i już. Pracuję tutaj w administracji osiedla. No, może mieszkanie by pani chciała tutaj nabyć? To bezpiecznie jest, wszystkie kominy przeczyszczone i sprawdzone.
A tak, y, o wie pan, o przemyślę tę sprawę.
Dziękujemy za przekazane informacje. Przejdźmy do prezentacji dobrych i tych gorszych stron omawianego zawodu.
Tak, oczywiście. Wykonanie każdej pracy ma swoje zalety, ale także i wady. Zobaczmy porównanie. Zalety wykonywania zawodu kominiarz. Stabilne zatrudnienie w uznanym zawodzie rzemieślniczym, pozytywne skojarzenia społeczne związane z tą profesją, niesienie pomocy innym poprzez prace interwencyjne, możliwość otwarcia własnej działalności gospodarczej. Wady wykonywania zawodu kominiarz. Możliwość przedłużenia dnia pracy do dwunastu godzin i więcej, w zależności od zlecenia, a także możliwość pracy w nocy, na przykład w pogotowiu kominiarskim. Praca niebezpieczna, najczęściej na wysokościach, a także na przykład we wnętrzach kominów czy palenisk. Przeważnie praca na wolnym powietrzu w różnych warunkach atmosferycznych.
Dziękuję. Połączmy się jeszcze raz z naszą dzielną reporterką w terenie. Halo, Marto?
Halo, studio? Tak, jestem na miejscu.
Czy mogłabyś zapytać swojego gościa, jakie kompetencje trzeba mieć, by wykonywać ten zawód?
Jak sam pan słyszy, moja koleżanka w studio ma jeszcze do pana pytanie. Nasi widzowie zapewne również są ciekawi, co powinno cechować osobę pracującą w tym zawodzie.
A no to pierwsza sprawa to wiadomo, trzeba być zdrowym, sprawnym fizycznie i odważnym. No, nie bać się wysokości. Mm. Poza tym, żeby dobrze sprawdzić kominy, musimy być dokładni i spostrzegawczy. No wie pani, czasem nic nie widać w tej sadzy, więc przydaje się dobry wzrok i wyczulony węch.
Dziękuję za uzupełnienie. A my przygotowaliśmy dodatkowy materiał, który przybliży Państwu ten zawód.
Czynności, które między innymi wykonuje kominiarz. Sprawdzanie stanu technicznego przewodów kominowych oraz podłączenia urządzeń grzewczych i wentylacyjnych do przewodów kominowych. Usuwanie usterek w przewodach kominowych i paleniskach, które stanowią zagrożenie bezpieczeństwa budowlanego i ochrony przeciwpożarowej. Uszczelnianie przewodów kominowych. Sporządzanie inwentaryzacji przewodów dymowych, spalinowych i wentylacyjnych. Wydawanie opinii dotyczących podłączenia palenisk i urządzeń ogrzewczych oraz wentylacyjnych. Sprawdzanie stanu i czyszczenie kominów przemysłowych, kanałów łączących paleniska z przewodami dymowymi, czyszczenie komór wędzarnianych, urządzeń ogrzewczych oraz palenisk kotłów nisko- i wysokoprężnych, kotłów pralniczych i tym podobnych. Usuwanie gruzu i gniazd ptasich z przewodów kominowych. Sporządzanie opinii lub protokołów nakazujących właścicielom, użytkownikom lub zarządcom budynków usuwanie w określonych terminach usterek i zaniedbań grożących niebezpieczeństwem powstania pożaru, wybuchu gazu oraz zatrucia spalinami. Udzielanie pierwszej pomocy w nagłych wypadkach. Otrzymaliśmy sporą garść bardzo ważnych informacji. Panie ekspercie, muszę dopytać, czy są jakieś przeciwwskazania zdrowotne do wykonywania tego zawodu?
Z pewnością dobrze pracy kominiarza nie wykona osoba posiadająca lęk wysokości i przestrzeni, czy klaustrofobię oraz po prostu słaba fizycznie. Do innych przeciwwskazań zaliczamy poważne wady wzroku oraz niedosłuch, zaburzenia węchu, zaburzenia równowagi, brak orientacji przestrzennej i prawidłowej oceny odległości. Pamiętajmy także o braku podzielności uwagi i trudności z koncentracją. Nie zapominajmy o zaburzeniach sprawności rąk i nóg. Na zakończenie chciałbym dodać, że przy wyborze zawodu przyglądajmy się uważnie swoim predyspozycjom i zainteresowaniom. Pamiętajmy, że każdy zawód jest potrzebny i znajdzie swoje miejsce na rynku pracy.
Dziękuję panu za obecność w studio. Dzięki wiedzy naszych ekspertów i pracy redaktorów w terenie poznaliśmy bliżej kolejny zawód, jego specyfikę i wymagania. To wszystko na dzisiaj. Żegnamy się, do zobaczenia.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie kominiarz, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia.
Ścieżka pierwsza. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, trzy lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki B U D zero pięć, praca w zawodzie kominiarz. Ścieżka druga. Kwalifikacyjny kurs zawodowy B U D zero pięć lub dwa lata nauki w zawodzie lub dwa lata pracy w zawodzie, potwierdzenie kwalifikacji B U D zero pięć egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, praca w zawodzie kominiarz. Ścieżka trzecia. Branżowa szkoła pierwszego stopnia lub dokształcenie teoretyczne w formie pozaszkolnej plus praktyka w zakładzie rzemieślniczym, potwierdzenie kwalifikacji egzaminem czeladniczym przed Komisją Izby Rzemieślniczej, tytuł czeladnika w zawodzie kominiarz, po przepracowaniu minimum trzech lat potwierdzenie kwalifikacji egzaminem mistrzowskim przed Komisją Izby Rzemieślniczej, tytuł mistrza w zawodzie kominiarz, praca w zawodzie kominiarz.